Siedzę i czyszczę magazynki, to pomyślałem, że i tak coś powiem o zawodach, o jesiennym meczu na Strzelnicy Pawłów organizowanej przez Kobe i Double Miss Academy. Double Miss Academy. E, kurczę, no mecz był super, to było dziesięć, dziesięć bardzo fajnych torów. E, na początku się straszliwie jarałem, tak mniej więcej od trzeciego toru, bo w ogóle po pierwsze to mi świetnie poszedł pierwszy tor, który był długi, czyli dwustrzałowy. E, cieszę się, że wreszcie mental dojeżdża ze mną na zawody i trening po, ten popłaca, także ten mentalny, bo się już nie spalam na pierwszych torach, a mam takie szczęście, że często pierwszy tor to jest długi dla mnie, no więc na takich zawodach ośmiu-dziesięciotorowych to taki długi tor potrafi ważyć kilkanaście procent, no i zaważyć bardzo mocno na wyniku, jak posieję misów i no-shootów. Do tej pory zwykle tak wyglądało. No tu byłem zajarany strasznie, bo tak mniej więcej od trzeciego toru miałem problem, żeby utrzymać niski stan podjarania, bo, bo po prostu żadnych no-shootów, żadnych misów, żadnych zapomnianych tarcz, no super się cieszyłem. E, nawet gdzieś tam pod koniec zawodów myślę, kurczę, chyba będzie życiowy wynik, naprawdę super mi idzie. No, potem się okazało, że nie, że gdzieś tam jestem w standardowych moich sześćdziesięciu paru procentach. A po prostu tory były fajne. Mało kto tam siał misy i, i no-shooty, mało kto zapominał tarczę, więc to jest jakby ta kwestia. No i teraz tak, co, co, co wyciągam z zawodów? Przede wszystkim szybko sobie przejrzałem czasy, bo ostatnio dużo ćwiczyłem dobyć. No i generalnie taki mój cel maksimum to było zejść do półtorej sekundy na, na pierwszym strzale, bo na większości zawodów to było w okolicach dwóch sekund ostatnimi czasy. No i fajnie, bo najwy-, naj-, najdłużej dobywałem i pierwszy strzał oddawałem na sekundę czterdzieści sześć, a nawet było jakieś tam sekundy dziesięć, więc, więc bardzo fajnie, jakby zaliczone, mogę na jakiś czas tego elementu nie ćwiczyć. Super sprawa też, ani razu nie szukałem się z kolimatorem, więc suszenie i praca nad indeksem. dziesięć tysięcy dobyć na poprawę indeksu, który mi Dominik polecił, znaczy nakazał, przynosi efekty. No i w, teraz pora na skupienie się na przeniesieniach, bo to jest taki mój element, który no, kuleje dosyć mocno, bo nieważne, czy zrobię em, strzał na confirmation jeden, czyli gdzieś tam do dwusetnych sekundy, czy e, dwóch dziesiątych sekundy. Czy zrobię confirmation dwa czy trzy, to te moje przeniesienia zwykle są w, w okolicach pół sekundy, więc bardzo trzeba nad tym popracować. No i w związku z tym niestety się złamałem i nabyłem drogą kupna, jeszcze nie przyszła do mnie tą kamerkę na czapkę, chociaż myślałem, że nie, nie będę tego nigdy robił, że mnie do niczego to niepotrzebne, ale ponieważ jeżeli trenuję, to trenuję zwykle sam. No i jakby no, na sucho jest spoko, bo sobie ustawię telefon naprzeciwko siebie, nagrywam i widzę, że ciągnę wzrokiem za, za przyrządami, a nie uciekam na cel najpierw, nie? Więc jakby na, na sucho spoko, ale na ostro na, na strzelnicy to bardzo trudno mi to sprawdzić, czy ja, jak ja robię te przeniesienia bez drugiej osoby, a z większości trenuję sam. Zatem no, ta czapeczkowa kamera to będzie teraz konieczność, taki wniosek, no bo faktycznie mogę zająć się mogę zająć się moimi, mogę się zająć pracą nad przeniesieniami. No i to tyle właściwie. Mecz mi się jak zwykle mega podobał, bo uwielbiam te mecze organizowane przez Kicie. Tory są świetne, ekipa sędziowska zawsze ta u Kici jest mega fajna. To jest zawsze bardzo fajne towarzysko zawody. No a strzelnica Pawłów, no to, to wiadomo, to jest, to jest top. Niechże wszystkie strzelnice będą takie jak, jak tam, z tak fajną obsługą, z, z tak fajnym cateringiem i z taką jakością torów i, i zaplecza całego typu kibelki, ekspres z kawą, et cetera. Nie? Więc na do Pawłowa zawsze wracam z ogromną przyjemnością. To tyle. Dzięki za meczyk, dzięki, że słuchasz tego <laughs> prawdopodobnie trochę nudnego filmiku, ale część z Was mnie zaczepia po zawodach i pyta jak tam i interesujecie się moimi wnioskami i mówicie mi, żebym tyle nie, nie narzekał na swoje strzelanie, tylko widział dobre strony, więc co, no dopasowuję się. Dzisiaj pokazałem jakieś dobre strony mojego wczorajszego strzelania. To tyle. Dzięki za uwagę. Hejo.